Cześć wszystkim, z Wami Wika. W ten ostatni czwartek marca spotykamy się na premierze. Tym razem to jakaś nowa zdrapka za dziesięć złotych, która się nazywa Wielkie Granie. E, jakaś nowa, bo wydaje mi się o takim tytule zdrapek jeszcze nie było. Szata graficzna jakaś świąteczno-kolorowa. Zobaczymy, czy moja premiera będzie świąteczna i kolorowa. E, główna w tej zdrapce pół miliona, prawie stabilna dla zdrapki za dziesięć złotych. Bywają i mniejsze, na przykład jakiś tam świąteczny kalendarz, ale, ale pół miliona to jest główna. Stopni wygranych jest dziewięć. Szukamy, szukamy liczby, szukamy takiej monety albo gwiazdy. Jak trafimy na gwiazdę, to przepisana kwota mnoży się razy dwa. Na premierze, na premierę mąż mi zakupił trzy zdrapki. Oprócz tego mam jeszcze bonusową czas na milion. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko się udało. Zdrapki mam o numerach trzynaście, następny mam czternasty i dwadzieścia dwa. Myślę, że niezwłocznie możemy zacząć drapać i zacznę od numerku trzynaście. Szukamy liczby, szukamy monety i gwiazdę. I tak, no to zaczynamy. Nasze liczby wygrywające to pięćdziesiąt pięć, czterdzieści cztery, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć i dwadzieścia osiem. Ja ostatnio oglądałam jeden z odcinków na kanale Aga Drapie. Ona drapała swoją ostatnio ulubioną zdrapkę i w liczbach wygrywających było dwadzieścia osiem. Ja pomyślałam, no jest dwadzieścia osiem, będzie wygrane. I pierwsza liczba, którą ona wydrapała w, już w polu Twoje liczby, było dwadzieścia osiem. Nie wiem, jak ja tak zgadnęłam, ale udało się. No, to zaczynamy. I tak, czterdzieści dwa, jedenaście, dziewiętnaście, trzydzieści siedem. Warstwa taka ta fajna, dobrze się drapie. dwadzieścia trzy, czterdzieści pięć, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt sześć. No na razie oboki albo coś, coś co nie obok i nie wygrana. dwadzieścia cztery, czternaście, czterdzieści trzy znowu obok, piętnaście za nisko, trzydzieści pięć obok, dwadzieścia dziewięć obok, czterdzieści dziewięć nie mamy, siedemnaście za nisko, trzydzieści jeden i dwadzieścia sześć obok. Szukamy litery kontrolne, widzę L i widzę, widzę C. Trzynasty numer niestety jest przegrany, no to drapiemy następny numerek czternaście. I nasze liczby wygrywające to będzie czterdzieści pięć, czterdzieści jeden, czterdzieści trzy, szesnaście i trzydzieści sześć. No dobra, zaczynamy.
czterdzieści siedem, dwadzieścia siedem, dwanaście, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści cztery, trzynaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści cztery, które szukaliśmy, i dwadzieścia osiem w poprzedniej zdrapce, trzydzieści pięć obok, trzydzieści osiem, czterdzieści dwa, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden i czterdzieści dziewięć. Niestety zdrapka o numerku czternaście również się nie spisała. No to niezwłocznie zaczynamy drapać ostatnią zdrapkę premierową. No to ostatnia. Mam nadzieję, że tutaj chociaż honorowy zwrot się pojawi. Szukamy trzydzieści sześć, czterdzieści pięć, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt siedem i piętnaście. No, zaczynamy. czterdzieści trzy nie mamy, jedenaście brak, dwadzieścia dwa również, trzydzieści pięć również, pięćdziesiąt trzy nie mamy, trzydzieści trzy brak, czterdzieści siedem brak, trzydzieści dziewięć brak, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt sześć, no jakoś słabo. dwadzieścia sześć, o, mamy gwiazdę, czyli coś pomnożymy razy dwa. No, no to chyba więcej od połowy już mamy. Jeżeli tam będzie e, zwrot. trzydzieści siedem nie mamy, dwanaście nie mamy, pięćdziesiąt cztery również i szesnaście nie mamy. A pod gwiazdą, pff, słuchajcie, mam plus, ponieważ pod gwiazdą <laughs> mamy dwadzieścia, a gwiazda mnoży razy dwa, wygrana. O, ja coś pominęłam. Ha, ha, ha. Dobra, wracamy. trzydzieści siedem, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści. A Boże, ale ja jestem ślepa. Słuchajcie. E, tracę wprawę. Tracę wprawę w drapaniu i nagrywaniu. Dobra, mam pięćdziesiąt złotych. Super. E, inwestycja w cały odcinek to pięćdziesiąt złotych i tutaj tych pięćdziesiąt już się zwróciło. E, jak na samą zdrapkę premierową, no to jestem na plusie, ponieważ z trzydziestu jest pięćdziesiąt. Super. Jakie tutaj będą litery, to będzie G. Dobra, to będzie G. No i super. Zdrapka o numerku dwadzieścia dwa mi tutaj się spisała. No to drapniemy czas na milion. Numer zdrapki jest jedenaście. Szukamy tutaj taki klips, worek i safe. Worek mnożę razy dwa, safe razy pięć. Dla mnie ta zdrapka ostatnio mało szczęśliwa. Zobaczymy, co będzie tym razem, ponieważ zdrapkę kupił, przypominał mój mąż. Dobra, zaczynamy. Wiśnie, okulary, kawka, gwiazda, klucz, kłódka, Karo, dzwonek, arbuz, cytryna, kier, podkowa, kwiat, śliwka, biedronka, ananas, winogrona, karta, pik, trefl, awokado, diamenty, perła, zegar i korona. No akurat czas na milion, yy, nie czas, tym razem się nie spisał, ale, ale, ale super. Numer dwadzieścia dwa wielkiego grania nam fantastycznie się pokazał i my mamy tutaj super wygraną. Dziękuję za oglądanie, dziękuję, że jesteście ze mną. Wesołych świąt, mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy przed weekendem. Ściskam mocno, pa!